Dzień dobry Państwu. Wersja wyjazdowa, jak pewnie zresztą widać, Los Angeles, Hotel Westin Bonaventura, tuż obok, tuż obok hali Staples Center, w samym centrum, w samym sercu Los Angeles, które nawiasem mówiąc wcale takim pięknym miastem nie jest, jak się wydaje. Te rzeczy dookoła to może tak, Santa Monica, Pacific Palisades to na pewno, natomiast samo, samo downtown by Państwo byli na pewno rozczarowani. Byłem tutaj kilkadziesiąt razy i powiem szczerze, że na przykład jakby ktoś poszedł na Hollywood Boulevard, to by stamtąd błyskawicznie uciekał, no bo te gwiazdy można oglądać przez trzydzieści sekund, a później już się człowiekowi odechciewa. Ale to zupełnie na marginesie, to nie jest vlog turystyczny, tylko to jest vlog o boksie. Więc przechodzimy do tego, co, co tutaj się będzie działo. Typy oczywiście też będą, no nie na wszystko, bo na przykład niektóre walki na tej, na tej, na tej gali pay-per-view na, na specjalne typowanie nie zasługują. Ale zacznijmy od moich rozmów. Wczoraj miałem dwie fajne rozmowy, puściłem angielskojęzyczną wersję również na vloga. Pierwsza z trenerem Władimira Kliczki, Jonathanem Banksem, który, który jest święcie przekonany, że no to wszystko, co w tej chwili widzimy, jest zasługą nikogo innego, tylko właśnie Władimira Kliczko, który, który przynajmniej na chwilę obecną powiedział, że na walkę, na walkę nie przyjedzie, chociaż nie tak, niedawno, parę dni temu był w Los Angeles. Natomiast powiem, o co chodzi. No, po prostu zdaniem Jonathana Banksa, to jest zresztą zdanie wypowiedziane przez, przez samego Deontaya Wildera, że to bardziej, bardziej przegrał tą walkę Władimir Kliczko, niż wygrał ją Tyson Fury. Oczywiście tę dyskusję możemy prowadzić w nieskończoność. Kontrargument brzmi, no bo co innego może powiedzieć trener Władimira Kliczki, niż go bronić. Natomiast no parę takich ciekawostek. No to, że, to, że tam była kwestia tego ringu, który był zmieniany, zmieniana była jego twardość, no wyszła po raz kolejny. Ja wiedziałem o tej sytuacji, natomiast nie wiedziałem jednej rzeczy, że osobą, która namawiała Władimira Kliczkę na to, żeby zdecydował się na zmianę ringu, na zmianę nie tyle wielkości ringu, co tego podkładu, był nie kto inny niż, niż Bernd Bente. Cała ekipa, łącznie z trenerami, łącznie z samym Władimirem Kliczko mówiło, słuchaj, no przecież to jest kompletnie bez sensu. Ja się przygotowałem osiem tygodni na takiej nawierzchni, twardszej, łatwiej wystartować. Wiadomo, że ja jestem zawodnikiem bijącym z rytmu, znaczy muszę wpaść w pewien rytm. Natomiast do dzisiaj niewyjaśnioną sprawę, bo do dzisiaj tego nie potrafi wytłumaczyć Johnathon Banks, jest to, dlaczego osobą jedyną z ich obozu, która naciskała na to, żeby no nie przejmuj się, już tu wszystko jest przygotowane, Düsseldorf czeka, wygra z nim tak czy inaczej, był właśnie wspomniany przeze mnie Bernd Bente, no postać bardzo kontrowersyjna, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o boks. Naprawdę, proszę mi wierzyć, bardzo, bardzo kontrowersyjna.
No, podobno to natychmiast skończyło, skończyło jakiekolwiek interakcje pomiędzy Władimirem i Berndem Bentem. Ta, ta walka jak się skończyła. Natomiast punkt podstawowy Jonathana Banksa jest taka, że bardziej tą walkę przegrał, e, przegrał Władimir niż wygrał Tyson Fury. Na co, na co ja odpowiedziałem, no ale Tyson ma prawo powiedzieć, że e, Władimir Kliczko wyglądał jak wyglądał, ponieważ no, nie pozwalałem mu, ja, czyli Tyson Fury, robić nic więcej niż zobaczyliśmy na ringu. No, zdaniem Jonathana Banksa to nie do końca tak jest. Jak jest, nie wiemy. Państwo mogą się zapytać, dlaczego ja w ogóle wracam do tego, do tego tematu, dlatego że to jest temat przewodni. Tutaj proszę mi wierzyć, w Los Angeles wszystko zaczyna się i kończy od porównywania tego, co zobaczymy za kilkadziesiąt godzin w Staples Center z tym, co było, co było na stadionie w Düsseldorfie. Także tutaj wszystko jest, wszystko wraca do tej walki. Wielkość Tysona Fury no, została stworzona tego jednego wieczoru trzy lata temu. Prawie dokładnie trzy lata temu, trzy lata i dwa czy trzy dni. Także to jest ten, to jest ten, to jest ten temat przewodni. Wszyscy mówią również, że spodziewamy się i mamy nadzieję, że Tyson będzie w dobrej formie. Ja na przykład nie lubię takiego gadania, bo co znaczy, jak będzie w dobrej formie, to może wygrać z Deontayem Wilderem. No, my zakładamy, że to jest pięściarz zawodowy, pięściarz, który walczy o, z różnymi tantiemami do, dodatkowymi, pay-per-view, odsetkami około piętnastu milionów dolarów. Więc ja nie biorę pod uwagę, że ktoś się może nie przygotować. Dla mnie to w ogóle jest e, nie do wytłumaczenia. Bardzo ciekawa rzecz, na którą zwrócił Johnathon Banks, no jakby nie było pięściarz, który e, parę rzeczy w ringu jako zawodnik widział, to powiedział, że nie może uwierzyć, jak szczupły, jak chudy, jak cienki, bo tego, wyra- tego wyrazu użył, jest Deontay Wilder. Najchudszy, jakim go kiedykolwiek widziałem. To są zdania, to jest zdanie Jonathana Banksa. Według niego, i to jest też ciekawe, bo ja bym pomyślał, że tutaj powiemy, że kto wygra tę walkę. Wygra tę walkę ten, który będzie miał lepszą ofensywę. Tak bym pomyślał. Kogo ofensywa przeważy, kogo siła ciosu, kogo celność ciosu przeważy, ten wygra. Innego zdania jest Johnathon Banks, który twierdzi, że tą walkę wygra ten, który będzie miał w te, tego dnia, o tej godzinie lepszą obronę. Zobaczymy, jak będzie. Kilka godzin później rozmowa w Santa Monica z Tomem Loefflerem, który zdradził parę takich fajnych smaczków e, związanych z, z, no, ze wszystkim, co się, co się dzieje dzisiaj w wadze ciężkiej. Można by to wszystko przenieść parę lat wcześniej do, do pięknego e, alpejskiego hotelu w Going, gdzie proszę sobie wyobrazić, jak Państwo nie pamiętają, ja też powiem szczerze, że zapomniałem, że tych e, pięściarzy wielkiej klasy aż tylu tam było, gdzie e, na wspólnym obozie treningowym z Władimirem Kliczką byli między innymi e, Jarrell Miller, Anthony Joshua, Deontay Wilder, Tyson Fury. To jest jedyny z tej trójki, którą wymieniłem, który nigdy nie sparował z Władimirem. Władimir nigdy nie sparował z Tysonem Fury. Był na, na jego obozie, trenowali razem, natomiast um, nigdy nie było sytuacji, że doszło, doszło do sparingów. To taka fajna rzecz, którą, którą um, Tom mi zdradził, że w odróżnieniu od swojego brata, Władimir od początku, od pierwszego treningu dawał jasno do zrozumienia w ringu, niewerbalnie, tylko po prostu pięściami: ja jestem mistrzem świata, dla mnie sparring to tak jakby to była walka o sto milionów dolarów i wszystkie pasy i ty się lepiej do tego przygotowuj. No, z tego co słyszałem, najmniej przyjemne to było dla nikogo innego, tylko właśnie Deontaya Wildera, no, który no, był wtedy młodym chłopakiem. To nie jest ten sam Wilder, który był, który jest dzisiaj. Natomiast tam bańka wstańka troszeczkę była ze strony Wildera. I to jest, to jest, to, to też pokazuje takie, ja lubię takie, takie wyjazdy, bo między innymi dlatego, że poza tym, że się siedzi parę metrów czy paręnaście metrów od ringu, można porozmawiać z ludźmi, którzy widzieli dużo, którzy mogą dużo zdradzić. Te, te, takie wyjazdy są, jeśli chodzi o, o bokserską wiedzę dla kogoś, kto się zajmuje boksem solidnie, absolutnie nie, nie do przecenienia, no bo, bo tutaj na przykład taka, taka uwaga, że zupełnie inny był Witali, który na treningi wychodził na spokoju. Chodziło bardziej, żeby parę rzeczy tam przerobić, natomiast jak wychodził, wychodził Władimir, no to chodziło o to, żeby od razu najlepiej tego, który przyjechał do mnie na sparingi, od razu pacnąć go i, i walnąć go gdzieś tam na glebę i żeby chłopak wiedział, że walczy i jest na sparingach z mistrzem świata. To też pokazuje, pokazuje taki charakter. Kiedy zapytałem Toma, czy jest możliwość powrotu, bo takie plotki krążą od kilku tygodni, on sam mówi, że kładzie wszystkie pieniądze, które ma, że po dziesięciu tygodniach, gdyby się zdecydował Władimir Kliczko wrócić, dziesięć tygodni solidnego obozu wygrywa i z jednym, i z drugim, czyli i z Tysonem Fury, i z, i z Deontayem Wilderem. Natomiast ocena ogólna Toma taka jest, że, że mm, no do, tej, do, do takiej walki nigdy nie wróci, dlatego że jest bardzo zadowolony z tego, co, co robi Władimir Kliczko. Ma bardzo dobrą restaurację w Kijowie, ma szereg przedsięwzięć z branży budowlanej, buduje domy, buduje hotele, po prostu jest biznesmenem pełną parą i, i bardzo dobrze bawi się tym, tym właśnie drugą częścią zawodu. No do tego fajna sprawa o, o Witaliju. Kiedy rozmawialiśmy na temat e, charakterów tych pięściarzy, to mówię, Witali zawsze się śmiał, jak, jak, jak pięściarze na konferencjach prasowych czy w wywiadach się wygrażali, co mu nie zrobią, to mówi, słuchaj, A mówi Witali do, do Toma Loefflera, ja jeździłem z ojcem od jednej bazy wojskowej do drugiej. Jakśmy przyjeżdżali, to tam mnie chciało sprawdzić nie jeden, tylko dwóch, trzech, czterech. I z czterema się trzeba było bić, żeby udowodnić, że ty jesteś tym twardzielem na tej bazie. Mówi, tak wychodzi jeden, to dla mnie to jest, to jest takie rozbawiające. To tyle takich anegdotek. Państwo czasami proszą, abym mógł z tego zrobić pięciogodzinną audycję co dwa dni, ponieważ tych anegdotek jest bardzo dużo. Natomiast teraz, teraz to typy. Jeden i drugi, a, czyli i, i Johnathon Banks, i Tom Loeffler niekoniecznie chcieli typować, mówiąc, że to jest po prostu walka nie do przewidzenia, no bo to jest dwóch zupełnie nieprzewidywalnych pięściarzy. Natomiast jak już tak nacisnąłem mocniej, to Tom Loeffler e, uważa, że wygra tą walkę Tyson Fury, ponieważ e, wiele się o tym mówi, że on jest niekonwencjonalnym pięściarzem, natomiast mniej mówi się o tym, że bardzo mocno bije, a naprawdę bardzo mocno bije. Natomiast Johnathon Banks uważa, że tą walkę, tą walkę wygra, wygra Deontay Wilder, a jeśli nie wygra ją Deontay Wilder, to na pewno dwunastu rund nie zobaczymy, także to są typy dwóch ludzi, którzy w boksie siedzą kilkadziesiąt lat, albo w boksie byli na przykład mistrzami świata, jak Johnathon Banks. No teraz, teraz mój typ. No mój typ jest, ja powiem tak, ja po prostu nie wierzę w to, że to jest podobny Tyson Fury do tego, którego zobaczyliśmy. Uważam, że Tyson zostanie znokautowany między siódmą a dziewiątą rundą, czyli zwycięstwo Deontaya Wildera. Powiem Państwu, że bookmacherzy, sprawdzałem kilkanaście minut temu, w dalszym ciągu się nie mogą zdecydować. Ta walka jest koło dwóch do jednego, a nieznaczne dwa do jednego na korzyść Tysona Fury, czyli te pieniądze na Tysona Fury naprawdę idą. I, to, i, i co ciekawa sprawa jest, że e, tego typu notowania bookmacherów w Las Vegas utrzymują się praktycznie od początku ogłaszania walki. Tam były nieznaczne, nieznaczne, nieznaczne niuanse w jedną lub drugą stronę, natomiast w dalszym ciągu od początku tym faworytem bookmacherów był właśnie Tyson Fury. Wrzucam w tym momencie Państwu taką <clears throat> wrzucam Państwu taką przegląd tego, czego się można było spodziewać. Wygrana punkty absolutnie brana jest pod uwagę. Najniebezpieczniejszy ma być Tyson Fury właśnie mniej więcej w tych rundach, o których ja mówiłem, czyli od szóstej rundy. Nikt się nie spodziewa szybkiego nokautu, aczkolwiek ja go zupełnie, zupełnie nie, nie, nie wykluczam. Ja nie wykluczam, że ta walka może się skończyć w ciągu pierwszych trzech rund. A absolutnie nie. Natomiast no, te dwanaście rund w wykonaniu tych dwóch zawodników jakoś mi się naprawdę nie chce uwierzyć, że oni będą mogli walczyć dwanaście rund, chociaż chciałbym dwanaście rund wielkiej walki, według Banksa będą to fireworki. Te pozostałe pojedynki, bo wspomniałem o tym na wstępie, no nie wiem, czy do końca zasługują na to, żeby je tak solidnie oceniać, bo jak na przykład widzę, że Jarrett Hurd kontra Welborn. To jest um, tysiąc sześćset dolarów dla Welborna za sto postawione, czy tysiąc sześćset złotych za sto postawione. To oznacza, że ja podobnie zresztą myślę, że to nie są po prostu rywale y, zasługujący na to, żeby ich traktować poważnie. No to samo jest walka y, Joe Joyce kontra Hanks. Y, tu jest dokładnie tak samo. Za sto złotych tysiąc sześćset można wygrać, stawiając na Hanksa, ale to chyba tylko jakiś samobójca by stawiał. Najbliżej, i to jest dla mnie jakaś mini, mini ciekawostka, najbliżej, mimo że w dalszym ciągu jest zdecydowanym faworytem, to jest obstawiana walka Ortiza z Kaufmanem. Oczywiście Ortiz jest faworytem, ale nie aż tak dramatycznym, jakbym się spodziewał, bo, bo tu jest pięć czy sześć do jednego, to oczywiście jest bardzo dużo, no ale powiem, do tych pozostałych walk to niekoniecznie tak dużo, pięć czy sześć do jednego jest dla Ortiza, no ale temu Kaufmanowi jakieś szanse się daje, nie bardzo wiem jak, ale, ale, ale moim zdaniem trzy, każdy z tych pojedynków zakończy się przez knockout, czyli moje typy Hurd, Joyce i Ortiz K O z rywalami, których wymieniłem. W ogóle ten wieczór jest tak wielki tutaj w Los Angeles, że w przedbiegach leci walka o tytuł mistrza świata. Wiedzą Państwo oczywiście, oczywiście o czym mówię. W tym momencie chodzi mi o walkę Stevensona <clears throat> z Gwozdykiem. No to jest walka, walka, która ma mnóstwo, mnóstwo podtekstów. Ja powiedziałem w przedbiegach, no bo to jest tak zaplanowane w tutejszej telewizji, że tamto niejako otwiera ten przekaz mistrzostw, tych walk mistrzowskich. W przypadku Showtime to jest wszystko łączone. Najpierw lecą, najpierw lecą te walki mniej ważne, które nawet nie są w tej części pay-per-view, w części pay-per-view w Stanach Zjednoczonych za osiemdziesiąt dolarów i są tylko cztery pojedynki, to są właśnie te, które wymieniłem, oczywiście Deontay Wilder kontra Tyson Fury, do tego walki Hurda, Joyce'a i Ortiza. To są wszystkie cztery, pozostałe są poza pay-per-view. W międzyczasie przed tą główną walką wieczoru, która ma się rozpocząć około godziny państwa czasu, niech przeliczę, bo to jest dziewięć godzin różnicy, żebym się tutaj specjalnie nie walnął. A około godziny piątej czterdzieści pięć czasu polskiego ma rozpocząć się ta główna, główna walka wieczoru, aczkolwiek to jest pay-per-view, jak Państwo wiedzą już z doświadczenia z tym pay-per-view w Stanach Zjednoczonych, to jest czasami różnie, bo to jest bardzo płynna sprawa, tutaj takich godzin, jak na przykład ma Matchroom Boxing ustalonych, że o tej godzinie wychodzą no matter what, cokolwiek się nie dzieje, o tej godzinie wychodzą, nie tutaj, jeśli chodzi o to Premier Boxing Champions i Showtime, zresztą H B O jest podobne, nie ma czegoś takiego, że kończy się walka, wchodzi następna, trzeba przedłużyć. Te rzeczy się często zdarzają, ale wróć, zdarzają. Wróćmy do tego, co mówiłem na temat, na temat Stevensona. Normalnie Stevenson Gvozdyk to byłaby bardzo duża walka, bo mówimy o kategorii półciężkiej, o której ja już wielokrotnie Państwu mówiłem, uważam, że jest to, jeśli nie najlepsza kategoria w tej chwili w boksie, to na pewno jedna z dwóch albo trzech najlepszych, gdzie ta rywalizacja jest nieprawdopodobnie wyrównana. Tutaj faworytem bookmacherów jest Gvozdyk, moim również.
Uważam, że wygra tą walkę, uważam, że wygra tą walkę na punkty. Tutaj, tutaj jest taka fajna, fajne są takie zagrywki psychologiczne w tej całej, w tej całej gali, która odbędzie się, w tej całej gali, w tej walce, która odbędzie się w wadze półciężkiej, dlatego że tutaj nacisk od początku do końca ze strony promotorów, promotorów Adonisa Stevensona był taka, żeby ta walka odbywała się w Kanadzie. Państwo powiedzą, ale co w tym dziwnego? No, tyle w tym dziwnego, że, że, że strona Gwozdyka dawała więcej pieniędzy, żeby ta walka odbyła się gdzie indziej niż w Kanadzie. Oni mówili neutralny grunt, Ameryka, wszystko jedno gdzie, nawet nie mówili, że, że ma być to któryś, któryś z krajów bałtyckich, blisko nas. Nie, nie. My dajemy ci więcej pieniędzy, ale zawalcz, zawalcz u nas. No więc to się nie udało, tego się nie udało przeforsować. Jest to dosyć ciekawa sytuacja. Czy ja mówię o tych tak zwanych oficjalnych pieniądzach, nie mówię o, o pieniądzach obiecanych gdzieś tam z boku dla Adonisa Stevensona przez Ala Haymona, który jest jego promotorem, bo o tych pieniądzach to, że one są dodatkowe, to my wiemy od czasów, jak Julio Cesar Chavez junior pokazał dwa czeki, ten oficjalny, o którym wszyscy wiedzieliśmy, i ten mniej oficjalny. Natomiast no, tu jest taka ciekawostka, no, zastanawiam się właśnie dlaczego, czy to jest kwestia, czy to jest kwestia, no nie wiem, no doboru, doboru sędziów, raczej nie, dlatego że nad Gwozdykiem, czy nad dobry menadżer jest, jest człowiekiem, który stoi za Gwozdykiem, także tutaj nie sądzę, żeby dał sobie wcisnąć jakichś ludzi, którzy od początku do końca będą patrzyli tylko, tylko i wyłącznie w jedną stronę. Także wielki pięściarski wieczór. To tyle, jeśli chodzi o moje, o moje przewidywania. Natomiast tych korespondencji będzie na pewno więcej. Mała niespodzianka już chyba za dwie godziny, bo za dwie godziny jadę na takie spotkanie, że jak Państwo zobaczą ludzi na tym spotkaniu, no to będzie historia pięknego, pięknego boksu. Postaram się nagrać z tego, co tylko się da. Oczywiście do końca już tutaj niczego specjalnie nie planuję, jeśli chodzi o moje przekazy z Los Angeles, dlatego że co będzie wartego pokazania, czy będzie to w krótszej formie, czy w dłuższej formie jak ta, no to Państwo u mnie to na pewno we vlogu znajdą. Pozdrowienia z Los Angeles, życzę wspaniałego bokserskiego wieczoru każdemu z nas, bo w końcu o to tylko chodzi, żebyśmy oglądali piękne walki na wspaniałym, na wspaniałym poziomie. W sobotę niczego specjalnie na wieczór i noc planować raczej nie trzeba poza, poza boksem. No i oczywiście wiem, że w Polsce jest wielka walka w M M A. Także na pewno Państwo będą, będą tym zajęci. I tak jak wspomniałem, dziękuję za subskrypcję i odsyłam do wszystkiego tego, co jeszcze do walki na pewno tutaj na ten kanał, na ten mój kanał trafi. Pozdrawiam serdecznie.